Siema, z tej strony Joker, jest ze mną Grochu.
Siema.
To jest misja przeciwpancerny.
piętnaście kolosów do ujebania.
piętnaście sweet kolosów.
Hmm.
<laughs> Czyżby szedł?
No jak nie, jak tak. Leży.
Bardzo ładnie.
Ukradłem mu krowę. Jeszcze by wypadało ammo wziąć. Którego tu oczywiście nie ma. A tu będzie chyba kolos, nie? Gdzieś ten... Nie, dalej. Idź, idź, tu jeszcze nie ma.
No, nie wiem.
Tu powinien być gdzieś za winklem. No tu będzie.
Czasem jest tu, czasem jest dalej.
Nie, no nie ma tutaj. Nie, nie.
Ale czekaj, wejdzie chyba.
Będzie tu? Nie, no nie ma.
Jak coś...
O jest, idzie, na schodach.
Jeszcze żyje. Już nie.
Ale go tam kasowałem z tego, ty. O, naboje tu gdzieś były. Gdzie te naboje? No.
Kolos, cofnij, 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 cofnij.
Leży?
Ta. Ale <laughs> strzelałem do niego z tej, z M dziewięć.
A ja, do, ja strzelałem ten, z krowy na pałę, bo nawet nie wiedziałem, gdzie strzelam, bo miałem, znaczy... Nie widziałem przez to, że ten, miałem ten błysk po tym, po wystrzale, nie? I przez to nic, kompletnie nie widziałem, gdzie strzelam, tak na pałę waliłem.
<laughs>
Dobra, lecę na górę.
No wchodź, jeszcze nie biegam.
Dawaj, panie. Claymedy im ładnie postaw. Bo wiesz co, ja zanim ten... Ja postawię Claymoxów, Claymoxów jeszcze pełno, żeby sobie tak ten... Troszkę je powłaziły. Nie miały za łatwo.
No tylko uważaj, jak będzie tutaj szedł już. Bo wtedy się...
To już idzie?
Nie, nie, nie. Ale wiesz, wtedy się zacznie już jadka.
Nie wiem.
O, strzela, to idzie. O, strzela w Claymory chyba, pajac.
Nie wiem. Dobra, wbiłem na górę.
Wchodź, ja ci powiem, kiedy to wysunie mordę na schody. Jest na dole. Pode mną.
Tak.
I... Chyba go tam coś zamuliło. <laughs> O, jest pode mną. <laughs> Chcia...
Tak, <laughs> tak go biję, ty. <laughs>
Ła! Odwrócił się. Jedenastka. O, plecy. Wychodzi z budynku.
To właź tu. Właź tu! Szybko!
Czekaj, no. Już nie wejdę z nim. Musisz go rozpiekać i wchodzę.
To właź.
Już?
Właź, leży. No leć, kurwa, szybko mówię ci.
Kurwa, spadłem.
W schodach czysto na chwilę obecną.
Dobra. Trzymiem się, teraz będą w... powinni wchodzić. <laughs> Taki był plan.
Czy się okaże, będziesz musiał tam zejść, ty. Dobra.
Idzie, słyszę, frajera.
Dają.
Schowaj się do tyłu trochę.
Nie wiem.
Żeby tylko ci, wiesz, oczy wystawały, tak jak im. Aha, pytanie, czy oni będą chodzić, jak my jesteśmy... O kurwa, spadłem.
No, no to możesz ten, zlurować kilka.
Kilka, no dzięki.
<laughs> O kurwa, schody!
No chyba żart.
Ja do ciebie, ja tutaj spadnę do ciebie. Go zabij! Dobra, leży. Dawaj szybko tutaj, chodź do mnie.
Kolejny idzie. Na pewno nie jeden.
Ale zjebali. Wejdę na schody? A czy tam na, na ten?
Nie wiem, rób co chcesz.
Wejdę. Chyba. Dobra, jestem. Nie ma ich. Już pusto się zrobiło znowu. Wcześniej tak ładnie wychodziły, co chwilę jeden, nie? Miałem do czego strzelać, a teraz to kurwa.
No.
Coś czuję, że jak zejdę, to znowu będzie jadka.
No. Chyba będziesz musiał zejść. Czy ja mam zejść? A, dobra.
To czekaj, nie zejdę nie tak daleko chociaż.
Chłop musi zejść, postawić claymory i dopiero wtedy wejdą.
Wszystkie klemory już wystawiałem.
A, no to, no to właśnie tutaj ja, ja będę stawiał claymory teraz.
Kurwa, spadłem. Idzie? Idzie, słyszę jak idzie.
Gdzie?
No, od schodów w stronę.
Schody! Leży.
Ta? Jeszcze jeden. Drze mordę.
Ale gdzie?
No nie wiem, ale zaraz będzie. Schody, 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 schody.
Ja patrzę na schody. Ja...
Przez tą kratkę tam, co jest bliżej przed schodami, widzisz? Tam widać, co jest na dole.
No faktycznie. Coś tam.
Nie dużo, ale... Jest tam cwel, patrz. Na termalu go widzę.
To wal do niego. Ja widzę tylko cień. Kolosa nie widzę.
Ja też go le... le...
Walnę mu tam granata. Bum, poszło.
Ty, tam są dwa chyba.
Trafiłem?
Dwa są. Trafia, trafiasz ich, tak.
To tam to mam tam cztery granaty. Trafiasz ich?
Tak, trafiam.
Czekaj, ja zobaczę, czy ten. No to ich.
O, dostał. Od ciebie.
Ha, leży. A strzeliłem mu w buta i się zwinął, nie? Wtedy ładnie było go, do niego trafiać.
Tam jeszcze jeden jest cwel. No, na pewno.
No chyba będziesz musiał... Albo dobra, ja tam zejdę.
Nie, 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 stój. Ja go trafiam.
Trafiasz go? To wal.
Mhm.
Kurwa, no, no. Gdzie ty tam strzelasz, Joker?
Czekaj. Bo ja go ledwo, ledwo co, tylko białe kreski. Pa.
No to weź go traf, żeby on się ruszył i wtedy ja go tam ten... O, idzie. Idzie na schody. Nie, nie.
Ta, jest, no, ale rusza się tam, no.
Po nogach choramy. Wal go.
Ciekawe, jaki damage wchodzi, jak tak się wali.
Mały.
No, przez kratkę.
Idę tam do niego.
Nie zdążysz wejść.
I tu jest...
Ale rusza się tam pedał dalej. Wchodzi, wchodzi, cofnij, cofnij, cofnij.
Ja. Leży.
Od lewej coś słyszę.
Dawaj.
No, tam... Trzeba było się szybko przebiec.
No dalej.
Na dole, na dole jest chyba czysto.
No nie, nie, nie. Teraz słyszałem dalej japę. No i kurwa zjebałem się.
Postaw... Aha, nie masz, nie masz. Idzie, idzie! Schody.
Su
Kurwa, padłem.
Do tyłu, do tyłu cofnij się. Tylko nie spadnij w dziurę.
Pato. To na schodach.
Nie spadnij w dziurę. Podniosę.
Tam jest dziura za mną?
Tak, jestem. Cofnij do tyłu. Mówię. Tam jest ich dwóch czy więcej.
Kurwa!
Nie wychylaj się tak. Za ile razy ja bym padł?
Przecież ja byłem ledwo wychylony, nie wiem jak on mnie w ogóle...
No, sturlał się czy co?
No nie wiem co. Jak masz granata, to mu tam walnij. Albo tubę. Idzie następny.
O, na naszym piętrze jest. Tomo, gdzie granat?
No widzę, broń wystaje.
Spokojnie, jak widzisz jego palec, to wal. A no, widzę.
Dupę wystawił. Nie ma go. <laughs>
Na schodach widzę głowę. A czekaj.
Ja głowę nie widzę, bo tam kilka trupów już leży.
No, rusza się, no. Widać go stąd, chodź.
Idzie. Leży.
Jeszcze na dole są, no. A czekaj, zobaczę przez ten. Przez kratkę nie widać.
Patrzę i za bardzo nic nie widzę. No zobacz.
No, tylko nie spadnij, bo wiesz, lipa.
Jeszcze. No tu nie ma ten.
Aż blisko jest, jesteśmy. O, o. A kuku, tam są dwa.
Jeden został.
Ej, nie zasłaniaj.
Jeden został. Dobra.
Ale, no, no. Jeden, a wiesz, może być rzepa z jednym nawet.
Może. Jak będzie jakiś ogarnięty.
To ja mam jeszcze granatnik, o stary.
No masz. Chyba zejdę tam na dół.
To możesz zejść, a ja go z granatnika będę tłukł.
To złażę. Koła w łapa.
O, jeszcze, jeszcze się schowam. Tylko tak, żebym cię widział, nie? Żebym go też widział.
Czekaj, idę sobie po ammo. Sobie zejdę tu. Jak tu dojść?
Za daleko.
No nie ma tego frędzla nigdzie.
Idzie.
Jest.
Nie wychodź.
A nie wychodź.
Aha, raczej... Ła, ja mówiłem do siebie.
Bierz snajpę w łapę i go zapierdol, ty.
Ale mam lipę, czekaj, bo wali do mnie.
No.
Leży.
Yeah.
Elegancko.
piętnaście kolosów ujebane. Ja pierdolę, dwanaście i pół minuty.
dwanaście minut.
O chuj. Dodaliśmy czadu.
Congratulations, you complete special ops.
Yeah. Wszystkie misje ukończone. Dziękujemy za uwagę.